Drodzy nowożeńcy, gromadzicie się wraz ze swoimi najbliższymi, swoimi rodzicami, rodzinami na tej mszy świętej, podczas której wobec Boga i Kościoła powiecie swoje sakramentalne tak, aby połączyć się ze sobą poprzez sakramentalne małżeństwo, aby rzeczywiście pozostać już na zawsze razem. Dlatego w imieniu Kościoła zechcę wam wyrazić życzenie, które właśnie sam Kościół i Pan Bóg dzisiaj do was kieruje. Oby ta miłość była pięknym uczuciem, które będzie trwało i które będziecie przekazywali innym, którym będziecie dzielić się z innymi i które zachowacie również dla samych siebie, żyjąc tą chrześcijańską miłością, czego wam z całego serca życzę.
I keep fighting voices in my mind that say I'm not enough. Every single lie that tells me I will never measure up. Ooh, oh, you say I'm loved when I can't feel a thing. You say I'm strong when I think I'm weak. And you say I am held when I am falling short. And when I don't belong, oh, you say I am yours. And I the only thing that matters now is everything you think of me. In you I find my worth, in you I find my identity. Ooh, oh, you say I'm loved when I can't feel a thing. You say I'm strong when I think I'm weak. And you say I am held when I am falling short. When I don't belong, oh, you say I am yours.